Pomagać. Dodajmy jeszcze, wracając do Ostrej Bramy, taki mały szczegół, mały, bardzo wielki. Wtedy także w tym początku powstania, jakie wznieciła Armia Krajowa na ziemiach Polski, wtedy tam w Wilnie było też, były też dwie osoby. Ta niepozorna siedemnastoletnia sanitariuszka, był też młody wtedy Czesław Cywiński, był także wtedy i Ryszard Kaczorowski. Te dwa nazwiska wspominam, ponieważ to są także ci żołnierze, później Ryszard Kaczorowski, świętej pamięci, prezydent Rzeczpospolitej, którzy wtedy również tak bohatersko stanęli, broniąc ojczyzny, a obaj zostali tam pod Smoleńskiem, w lesie katyńskim, dziesiątego kwietnia. I pamiętam, że gdy świętej pamięci Maria, gdy zadaliśmy pytanie na antenie Radia Maryja właśnie o tę sprawę, o tę katastrofę, ona wtedy powiedziała: dopóki jeszcze żyli ci ludzie, dopóki żył wtedy tamten prezes Instytutu Pamięci Narodowej, miałam wiarę i nadzieję w to, że odszukam mego ojca, że dowiem się, gdzie on jest, gdzie go pochowali. A teraz to już chyba, jak sama wtedy powiedziała parę miesięcy temu, to już chyba do końca życia się tego nie dowiem. Wierność prawdzie. Nie bez względu na niebezpieczeństwa, bez względu na to, że ta prawda jest niepopularna. Przecież świętej pamięci Maria wiele razy także i w tej już naszej wolnej Polsce miała odwagę upomnieć się o prawdę. Miała odwagę upomnieć się o te wartości, za które tak wielu jeszcze w czasie wojny przelewało swoją krew. Odwaga. Może dzisiaj trochę nam jej brakuje, aby mówić o tych sprawach ważnych, aby przypomnieć o bohaterach naszej ojczyzny, tak by nowe pokolenie, które wzrasta, nie było pokoleniem, które rozmywa się w hipermarketach i przy Facebooku, ale było pokoleniem, które poważnie myśli o swojej przyszłości, mając w sobie tyle odwagi, gdy spojrzy za siebie na cały poczet tych, którzy, dla których Bóg, honor i ojczyzna to były słowa święte.
Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Droga świętej pamięci Mario, teraz już chyba wiesz, gdzie jest Twój Ojciec. Bo jesteśmy przekonani, że pośród tych wielu miejsc, jakie są w domu Bożym, w niebie, które Chrystus dla nas wszystkich przygotowuje, piękne, wspaniałe miejsce On tam znalazł. I Ty teraz jesteś razem z Nim. Może już nie weźmie cię na kolana jak kiedyś, ale wszystko sobie opowiecie. My zostajemy tutaj, na ziemi. Dlatego dzisiaj przy Twojej trumnie chcemy się modlić przede wszystkim o umocnienie naszej wiary w Boga, tak abyśmy mieli więcej odwagi, żeby mówić o miłości Ojczyzny, szczególnie wtedy, kiedy to jest temat niepopularny, niepoprawny politycznie. A żeby przedstawiać tę pamięć, historię prawdziwą, szczególnie wtedy, kiedy tak wielu dla, z jakichś powodów, dla jakiegoś konformizmu próbuje utrwalać to, co było fałszem i przekłamaniem. Bo wiem, że tylko wtedy będziemy mogli nie tylko sobie spojrzeć w oczy, ale także i to wielkie dziedzictwo, które wy walczyliście, za które wy oddaliście życie. Ono nie zostanie zmarnowane. Ono wreszcie kiedyś w całej pełni się rozwinie, rozkwitnie, do czego tak wszyscy przecież tęsknimy. Niech się nie trwoży serce wasze. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. To dlatego świętej pamięci Maria tak wielką wagę przywiązywała do spraw wiary.
Przystępowała do Komunii Świętej, bo przecież inaczej do Boga nie mamy przystępu, jak tylko przez Jego Syna Jezusa Chrystusa. A i dzisiaj, jak słyszeliśmy to na początku mszy świętej, zaprosiła nas tutaj do tej świątyni, abyśmy właśnie szli tą drogą i żyli tą prawdą, jaką jest sam Jezus Chrystus. Zaśpiewamy Ci, świętej pamięci Mario, modlitwę na zakończenie, aby przyjęli Cię w niebie wszyscy męczennicy, aby tam na progach Ojca domu wyszła po Ciebie litościwa matka i ta z ostrej bramy, pod której wejrzeniem tak dzielnie służyłaś Ojczyźnie, i ta tutaj z Gdańska Oliwy, którą tak sobie ukochałaś. I będziemy modlić się, by Pan przyjął Cię, ale także będziemy modlić się o to, byśmy i my, zostając tu na tej ziemi, dalej rozwinęli i troszczyli się o to, co było także dla Ciebie i dla Twojego Ojca i dla tak wielu tysięcy ludzi najdroższe. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie.
A światłość wieczna niech jej świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.